<laughs> Co ty robisz?
Porno uprawiam.
<laughs> Co ten obciążnik robi?
A nie, on tam tu, ten kierownik tam postawił, bo chciał na złom podobno. On tam nie ma na firmę pieniędzy.
Pomóc ci? Pomóc ci? Pomóc ci?
On tam nie ma pieniędzy na firmę i ja ją nie tego.
Wiesz co, ja ci pomogę, dobra? Wiesz co, ja ci pomogę.
Tylko nie wywalę do serwera. No, nein, nicht.
<laughs> Nein, nicht! <laughs>
I co teraz? I co teraz? I teraz dupi kamera. Jerzy wsadził sobie od Jerzy. No i obciążnik też tu jest, o, obciągnik. Pip, pip.
Jadę.
No jedź. Jedziesz, panie.
Jadę do ciebie.
Do mnie. Ty żyje. Nie, nie żyje. No luju.
Co? Oluju. Oluju!
Ja chcę ten obciążnik.
<laughs> To mój, zostaw, Ruro! Nie.
No i leża w pizdu, nie, nie chcę, nie ruszam. Olej wycieknie i też to będzie dobrze.
Kurwa, się sam jebałem.
O, żyje!
No pomóż ta no! Keine nicht, kurna!
Keine nicht, ich frage nicht.
<laughs>
Tak? Żyje!
Kaskader, kurna, pięciu boleści. Pomóc ci? Bo ja ci pomogę.
Nie, nie, trzeba, panie, możagę mi kupić.
Wiesz co? Ja to postawię gdzieś niedaleko, bo to kurna jest przydatne.
Czekaj, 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 stój, stój, stój. Patrz, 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 teraz będzie, o kurde. Stój, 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 ale stój! Czekaj. Ja tu im zrobię myk, zaraz będzie kanalizacja, ale kurde od gówna. Patrz, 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 teraz będzie akcja.
Kanalizacja.
Jep! O nie, nie przypierdoli. Czekaj, stój.
<laughs>
Stój. Jestem jak Adam Małysz, patrz. Patrz, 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 teraz będzie akcja. Ep! Jetta diabla, o fuck.
Ja pierdzielę. Ej, obciążnik!
Obciążnik? Nie.
No coś zrobił.
O.
<laughs> Z drugiej strony wylazł.
<laughs>
Czekaj.
Masz tego Roberta przerzucić. Czy jak on tam ma?
Czekaj.
Weź mnie powspieraj. O kurwa.
To wsadziłeś pod to.
No ja wiem i tego gówna nie wsadzę. Czekaj, stój.
Gdzieś ty, gdzie to jest? Ty, Lufthansą leciał chcesz?
Lufthansa. Rozwijam skrzydła. Rozwijam skrzydła.
Lufthansa!
Rozwijam skrzydła. <laughs> Karol.
Pomocy, pomocy. Lufthansa leciał. Ej, patrz. Patrz. Ja się podnoszę, patrz, ogarnię, patrz. Keine nicht. Nicht, kurna.
Awaryjne. Trzeba zapalić. Chuja, niech stoi.
Hey, wake up.
Masz to! Tego luja!
Łapię, łapię, łapię. Mam prawie, mam.
O, czekaj, stój, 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 stój! Próbuję podjechać! Nie! Nie rób! Nie rób. Wypierdolę w powietrze.
<laughs> Czekaj, czekaj, tylko wezmę ci odwrócę go.
Czekaj, stój!
Postawię ci go, o.
O, dobra, starczy, starczy, starczy.
<laughs> Tego luja?
Wyjebie w powietrze, patrz, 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 patrz. Daj. Musisz go chyba trochę pchnąć jeszcze.
Masz go?
Centymetr, o! Nic nie dał. No da.
<laughs> No da. A wiesz, jakby był odwrócony, to tak. A jak
Ba, ale jeszcze jeden kaskader. Daj mi tą ładowarkę. Weź pumę. Odjedź nim trochę, o. Tylko proszę o cierpliwość, bo 5 na godzinę tylko cofnie.
Puma odjeżdża, patrz. Puma się sunie.
Ręcznie zaciągnij, panie. Patrz, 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 teraz będzie akcja. Jeb. No kurde, bieg mnie się zaciął, no. Muszę od hamulca odpowietrzyć.
<laughs> Hamulce odpowietrzyć.
Biegi odpowietrzyć.
Obciążnik!
Trzymaj go.
Łap go, łap go.
Ty, będę leciał?
Nie, nie.
<laughs> Ja chcę polecieć.
Jo? Juhu!
Ej, ej, walej, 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 walej!
Zgaś go, zgaś go!
Kurda, nie da wyjść, nie da wyleźć, no.
Dawaj jeszcze.
<laughs> Ej, no wyjść chcę, patrz, ja z tyłu stoję, nie mogę wyjść.
To i tak jest nasz olej. Łe, u mnie nam da nowy olej. No ale nieraz u mnie daje, nieraz nie daje.
Pa, już olej bierze, już olej bierze, bo na czarno dymi.
O, ja jem. Oluju.
<laughs> Wiesz, jak to słychać? Tak to... Daj, daj to, daj to.
No.
Osa, daj, tam siadaj, siadaj do case'a.
Taką kopci, kurde. Jak 60.
<laughs> 60.
Jak biegnie tam tak.
Ja pierdolę. 60. Weź tam biegi zgrzytają, kurna, to... <laughs>
Oleju już nie ma.
Olej już nie ma. I co to było? Pokazać coś? Pokazać coś? Patrz. Patrz. Już! <laughs> Osa, coś ty zrobił? Zaczął się kręcić.
Nie jedźcie z tych sanokosów. W tym roku takie, no fajne.
A jak tam się...
Połowa nie zrobiona, ale git.
A handlujesz dalej ziemniaczkami?
No kurde.
<laughs> Pytanie.
Zapraszam na aukcję w popisie. Dawaj. Do góry. Do góry. Nie. Nie. O, o, o. Ile ja muszę kierownicę kręcić, żeby ja mógł skręcić? Kurde, panie.
Wiesz co, nie wjeżdżaj tam, chodź. Chodź już.
A czekaj, panie, ja tu muszę poczekać.
Kurna mać, jeszcze to.
Cicho będzie chyba jub dup.
YouTube.
Jub dup. Czekam. Zdrojemek.
<laughs> Stawiamy.
Patrz, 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 teraz będzie akcja. Ups. Weź mi, czekaj. Weź mi obróć tą ładowarkę, znaczy tą zgrabiarkę.
Czego?
Przewróć mi ją, przewróć mi ją.
Dobra.
Oj, sorry. Pierdykniem, odwykniem będzie.
Ty skurczysynu.
O, coś takiego, nie?
A tu musisz rozłożyć.
O, jest na odwrót? Nie. O, dobra, zostaw, zostaw. Zostaw. Chyba. Jopa! O kurde, nic.
Keine nicht, nicht!
Nicht, nicht. Dawaj. O, cicho.
Sam to wróć.
Pomyliłeś. O, stój! O, coś takiego. Dobra. Puść. Albo trzymaj. Ja przodem podjadę.
Szybko, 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 szybko! Podjeżdżaj, podjeżdżaj! Ty tak samo stanąłeś, jak byłeś.
O! O!
Nicht, nicht. Czekaj, czekaj, ja to obrócę.
Bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk, tralala, ups. Dawaj. Dobra, dobra, starczy. Starczy ci?
Ja pierdzielę.
O, to jest nowy ten, no, rozsiewacz. O, tam z tyłu masz tam ten zbiornik na ten, no, na nasiona, a na z przodu masz na, kurde, do rozsypywania.
Rozsypywanie, kurwa.
O, tak. No i tam wężykami pod ciągnikiem idą. Tak, robi czy, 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 czy.
A ziemniaki ja...
O, patrzcie, że tylko tam nie ma ziemniaków w środku w tym zbiorniku.
No przyjechał mnie, no. Ty nie przyjedziesz przeze mnie. Ja cię zrobię zaraz. <laughs> Dobra.